Zaledwie 10 dni zostało do urodzin festiwalu Sunrise. Jak zapowiedział podczas dzisiejszej konferencji prasowej Krzysztof Bartyzel, będzie to największa i najbardziej rozbudowana edycja, z jaką przyszło mu się zmierzyć.
Najważniejszą rzeczą jest to, że w końcu z dużym uśmiechem powracamy do prawdziwego Sunrise Festiwal, czyli 18 urodzin, które miały się odbyć w roku 2020 ze względu na oczywiście oczywistą pandemię i później ten rok, kiedy zagraliśmy zupełnie inny projekt The Other Side of the Sun. 2022 to rok, w którym spotkamy się ze wszystkimi uczestnikami, a przede wszystkim z tymi, którzy zostawili bilety i pomogli nam cieszyć się tym wszystkim, aby dzisiaj dalej funkcjonować.
Co ważne, prawie wszyscy artyści, którzy mieli pojawić się w roku 2020, potwierdzili swoje przybycie na tegoroczną edycję. Zagrają oni na 5 scenach. Jak mówi DJ Chris, organizacja imprezy idzie zgodnie z planem.
To wszystko, co żeśmy sobie zaplanowali, czyli dokończenie pól namiotowych, dokończenie infrastruktury, przede wszystkim tej ziemnej, tej najbardziej jak gdyby pracochłonnej. Wyszliśmy z tej ziemi, mamy wodę, mamy absolutnie wszystko, co jest związane z tym, aby tutaj na terenie imprezy gościć kilkadziesiąt tysięcy osób.
W tym roku nowością jest fakt, że nie będzie dużego afterparty. Zamiast tego organizatorzy przygotowali coś zupełnie innego.
Chcemy powołać do życia takie mini cafe mambo, które będzie grało codziennie na plaży, ale to będzie muzyka, którą chcemy jak gdyby house'ową przeobrazić jak gdyby w to, żeby ludzie bezapelacyjnie, którzy zostają z nami tutaj przez cały czas na polu namiotowym, korzystali po prostu sobie z plaży i tym samym słuchali sobie muzyki.
Na festiwal będą kursowały autobusy komunikacji miejskiej. Warto dodać, że na poszczególne dni zostało już niewiele biletów, więc jeżeli ktoś chciałby uczestniczyć w wydarzeniu, powinien się pospieszyć z ich zakupem. Całość konferencji nadamy w bloku programów po wydarzeniach dnia.